Cześć, cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj towarzyszyć mi będzie Fantero.
Cześć.
Co porabiasz?
A właśnie idę na E2.
Jaką?
Fuduga.
Weź tak nie ten, bo wiatr jest, nie?
Okej.
Albo weź, nie wiem, mikrofon dalej troszeczkę.
Teraz?
O, teraz cię chujowo słychać. Dobra, <laughs> lepiej jak poprzednio było. Tylko nie dmuchaj po prostu, nie? Żeby wiesz, wiatru nie było.
Dobra, nie ma problemu.
Ogólnie słuchajcie, będę sobie expił łowcą na patrycjuszach. Także taka sytuacja. Nie wiem, pogadaj o czymś.
Czym ja ci mogę powiedzieć, że zabiłem berserkera?
I co ci lotło?
Niestety pusty. Jak cała ta gra.
Ale margonem to ty szanuj.
Dobrze, Szyszek.
Jaranie się margonem to pedalstwo, a germory to ciota i chuj. Coś takiego ostatnio widziałem na Sokplayu, nie? Nie wiem, czy używasz.
Nie używam, nie posiadam takich cudów.
A to czemu? Sokplay dobra strona.
Znaczy ja jakoś nie przypadam za takimi rzeczami.
Ogólnie słuchajcie, powiem wam bardzo ciekawą rzecz, że padłem na berufs na 160 levelu.
Nie zaatakował czaszkę i padł.
Tak, ale to było <laughs> przypadkowo, nie?
Ale Szyszek jest dobrym graczem i odrobię ten level.
Tak, jeszcze tego samego dnia na dwa razy exp wbiłem 54, 2 dni później miałem już 75 i mnie przodownik zdedał. Także musiałem znowu od nowa expić.
Znów?
I już mam z powrotem 75.
Dużo tam ludzi na tym świecie gra? Znaczy na takim przedziale niskim?
Na niskim sporo, a tak powyżej setnego to mało. Na pierwszej stronie masz praktycznie wszystkich graczy powyżej setnego.
Czyli można by wbić.
A ja tak miałem ten 160, to byłem 20 któryś w rankingu.
To jak się zawada wywalił, to teraz to pierwszy jest.
A Zawada się nie wywalił. On dostał bana.
Tak?
Ta, ma 251 i bana. Jeszcze Cypher dostał bana. Acid jeszcze i Telhur. Ale on nie wiem za co.
To teraz musisz gonić topkę. Tylko 300 level wbijesz, jesteś top 1.
Ja mam EQ do ten 210, nie? Znaczy musiałbym mieć przynajmniej 302, nie? Bo już jest 301.
Tak jest. To jak ona tak szybko wbija?
Nie wiem. Znaczy ja podziwiam no na berufs 300 wbić bez padania.
Ale na pewno ucieczki się jej przydały.
No.
Bez tego ani rusz. To ty masz jakiś...
Nie wiem, czy wiesz, ale z tych na evencie z tych świetli lota ucieczka.
Właśnie wziąłem.
Lotłeś?
No, niestety nie. A chciałbym.
Próbowałem to lotnąć na Berufsie, ale to, no, tak średnio mi wyszło. A eventa robisz?
Zrobiłem wszystkie 15 questów.
A ile ten, na co zbierasz?
A, miałem na jakieś błogo zbierać.
Po chuj na błogo, weź sobie kup strzały na 300.
To na jednej postaci. Zrobię sobie questy.
Ja na Berufs robię ten event, mam już 29 kramboszek i będę kupował tarczę na 180.
No ale to nieźle, to dobry pomysł.
Pierw to kurwa wbić, nie?
Wbijesz za jakiś rok, nie? Ty szybciej.
Ja się wyjebałem, słuchaj, robiąc ten questa na tarczę na 160, bo miałem tam pójść z jakiegoś tam grobu kości wyjąć do tej tarczy i się wyjebałem.
A to tarcza spoko, na 160.
No, do 180 wystarczy. To nawet by mi do 200 wystarczyło, jakbym się uparł.
A w sumie z Patrycjusza jest chyba na 2.8. Nie, na 1.8.
Więc Patrycjusza jest na 182 chyba.
Mhm.
Ale w sumie nie wiem, czy ona jest gorsza, czy słabsza, nie patrzyłem jej. Jeszcze jest Gotthardusa. I jeszcze jest z tego na 197 z Mulher. Ona jest lepsza. Dużo lepsza.
No, z Mulher fajna jest.
Będę musiał EQ z Mulher ogarnąć. Bo w tej chwili mam chyba tylko 3 itemy, czy tam 4 z niej.
A bije ktoś Mulher? No to
Pewnie. Biją.
pewnie dobre eko mają już na takim na 210. Porobione.
Tam też Nadriel gra, nie wiem czy wiesz, ten z Huteny.
Znam.
On tam ma 200...
Wojownikiem.
On tam ma 204, 160, 130 któryś, 86 i jeszcze jakiś.
204. 80. I 103.
Tak, 103 też?
Tak.
Jak wbiję tutaj koło setnego, też będę wbijał drugą postać, żeby wiesz, jak padnę, to żeby mieć alternatywę, żeby wbijać. Szybciej było to odrobić, nie?
Lepiej na Hutenie wbijaj.
Nie. Nie. A co macie wbijać na Hutenie?
Drugi 300.
Właśnie jeżeli wprowadzą endgame, to mam w planach zrobić tak, że tropem będę dalej dzienny robić, a tym łowcą wbiję na endgame. Coś takiego bym chciał zrobić. Chociaż do końca mam nadzieję, że nie wprowadzą tego endgame'a.
Że ci się chce dzienne robić, to cię podziwiam.
No to jest zajebiste to jest. Wygodniejsze niż exp. Ty, Sandra wbiła, weź ją spytaj o te buty.
Czekaj.
A kto?
A to nie ta Sandra.
A.
To Tosieńka musi mieć.
Ty, to ona się Sandra nazywa? Ja nie wiedziałem nawet.
Tak.
Dobra, ale może nie w takie rzeczy na filmie, bo z różnych klanów mi osoby oglądają.
Sandra, Sandra.
<laughs> No weź, nie dmuchaj.
Rzeczywiście.
Ostatnio nawet pod moim filmem kogoś tam z Miyoshi widziałem.
To źle się dzieje.
No.
Niepotrzebnie to mówiliśmy. Zablokują cię za prawa autorskie. Używanie danych.
Na pewno. Powiem jeszcze z ciekawych rzeczy, że na 180 na łowce kupiłem sobie buty za denary, bo nie mam co z nimi robić.
Mi by się bardzo przydały denarki.
Ja denarów w tej chwili mam 476, ale miałem ponad 550. Plus jeszcze te itemki, które wcześniej kupywałem, a dużo ich wcześniej kupywałem, więc ponad 1000 denarów łącznie miałem kiedykolwiek. Czy ty dziennych w ogóle nie robisz?
Ja tylko 37 mam przy sobie teraz aktualnie. Czasem zrobię, jak mi się nudzi.
Ja dzienne zacząłem na 230 około robić i machałem je, aż kupiłem sobie zbroję na 230 i później zacząłem, miałem przerwę z dziennymi od 249 do teraz robię je cały czas, non stop.
No ale wtedy musiałeś dzienny robić, bo nie miałeś przecież tego expa, nie?
No wtedy się expiło do <laughs> 265 na macho.
Ja już na 255 już nie expiłem.
Fajnie nawet leciało wtedy, pamiętam. Jak lotłem tą legę, to wtedy taki wycisk miałem, żeby to wbić. O, człowieku. Dobra, wbijam na ostatni poziom krypt bezcennych. 8 minut nagrania dopiero.
Dajesz wszystkim grupkom radę?
No wiesz co, właśnie przyjąłem 3 krytyki pod rząd, więc mam nadzieję, że nie padnę. O kurwa, o kurwa, jak... O kurwa, 14%, no nie.
Dajesz radę.
Dobra, chyba dam radę.
Dasz radę, luźno.
Ta, dam radę. 144k, dziękuję. Dokładnie tak.
Nie byle jaki zawodnik jesteś.
Nie, szóstki chyba nie ubiję. Także wolę nie ryzykować. Łuk mam do dupy.
No nie, lepiej nie bij.
Mam z furboli.
W sumie jakiś lepszy jest?
Jest na 177.
S.
Za dwójki.
Wiem.
Ogólnie słuchajcie widzowie, jeżeli ktoś gra na Hutenie i ma na sprzedaż łuk z Chrydzi na 177 na łowcę, to kupię. Bo jest bardzo dobry.
Masz je?
Nie mam. Czekaj, zapytam.
Oczywiście te buty nie są dla mnie, nie? <laughs> Żeby nie było. Ja będę miał za denary na 180.
Rozumiem cię, Szyszuś, zaraz dostaniemy odpowiedź.
O 760 do levela.
Jak powinieneś pić spokojnie to dzisiaj.
Ale pytanie, czy mi się chce. No teraz w chuj jestem nastawiony na berufs, żeby to odrobić, nie?
Musisz, zrobisz to dla widzów.
O kurwa, prawie padłem. 590. Coś pisze do mnie na ten. Pewnie Muluki.
Pewnie tak.
No, tu grupy nie ubiłem, super. Ale...
To i tak dobrze, że dajesz na 178 radę już tak daleko.
Palem się tu fajnie XP. Na 175 już tutaj ubijałem wszystko spokojnie.
Nigdy nie grałem paladynem na takim wysokim poziomie. Nie grałem paladynem nigdy.
No, gram na tym Nerdhusie tylko, nie?
Znaczy gram teraz.
Tam jest dwa razy mniejszy exp ogólnie. Ale za... 183.
Na który masz? To też dobrze ci idzie.
Długo już tam gram. 3-4 lata prawie.
To że długo grasz w ogóle w Margonem.
No. No, pewnie tak, ale nie mówmy ile.
Chyba pewnie więcej niż ja. Niech sobie widzowie zobaczą nasze profile. Polecamy serdecznie.
Nie mogę, nie? 60 do levela, nie? I cały exp wybity. Tak jest zawsze. <laughs> No gdzie mogę pójść to dobić? Futbole, kurwa.
Furbole? Fajny exp. Znaczy zarobek fajny.
Dobra, pójdę dobić to na futbole. 12,5 minuty nagrania.
Dobrze nam idzie.
<clears throat> Dobra, idziemy do Tornek. Teraz jak wiecie jest event halloweenowy, także Tornek przybrał nową szatę. Bardzo ładną. Ludziom się ogólnie ten event nie podoba, a jak dla mnie jest całkiem spoko. Chociaż szczerze powiedziawszy, bardziej mi się podobał w 2013, wtedy kiedy były te szczęki wampira, nie jako waluta.
Mi też niezbyt to się nie podoba.
Co było to jakieś tam zamczysko w Tornek, coś takiego. Ehe, wiesz co, zjebałem troszeczkę, bo futbole są wybite.
A ja wtedy tego eventu nie robiłem.
No dobra, tutaj coś jest, to 60.
Serio?
Dobra, da radę jakoś to dobić, te 60. Dobra, tutaj. U góry tutaj są niewybite.
No wiadomo.
Gorzej jak mi nagrania nie starczy, nie? 33 33 expa do levela.
Starczy, starczy, nie martw się. Za ile to możesz wrzucić?
3 godziny? <laughs>
Czekasz ty.
O jest, 179 level. Yeah. Dodajemy zręczność oczywiście.
Gizy. Myślę, że jest doświadczonym łowcą. I daje zręczność.
Ty mam prawie 20 SA, 19,81.
Nie, nie grałem łowcą, więc nie powiem ci, czy to dużo, czy mało.
Nie wiem. Też w sumie nie wiem. Ogólnie niedługo też będę wbijał 300 na tropku, także też będzie, planuję film zrobić z tego. Jeśli nie zapomnę.
Nie zapomnimy, przypomnę ci.
Nie wiem w sumie po co te moby bije, skoro mam z nich mało expa. 22.6 do levela. No tutaj już ktoś wybił grupę. Dobra, na tym myślę, że będziemy kończyć. O! Klanowiczka. <laughs> Dobra. Taka to jakaś tam.
Kogo masz?
Dobra. Żegnam się z wami.
Dobra.
Serdeczne hej. Pożegnaj się.
Cześć. Cześć.